Jest w środku.
Nie ma nikogo w środku.
Nikogo nie ma w środku, ale przez okno możesz skoczyć pewnie.
No właśnie nie mogę, bo wszystkie są.
Ale nie, otworzyć można, o widzisz?
A.
Ja chętnie to poobserwuję. No ten, ta skała wygląda, jakby była nie do zdarcia jakoś. Najpierw tu bym przy, przy, przyjechał, wiesz?
Odpuść trochę.
No.
No.
Okej, okej. Poszło.
I odczep.
Dobra. Ja spój, spojrzę na ten most, wiesz? Bo coś czuję, że będzie lipa.
Gdzie ten most jest?
Tutaj. A bo te deski jakoś trzeba lepiej położyć. Nie no. Hmm.
To się odleciało.
Niedźwiedź.
Co odleciał?
Gdzieś chyba niedźwiedzia mamy.
O, niedźwiedzia mamy. Ma ktoś spraya?
O cholera jasna!
Nie mamy spraya, nie?
On biegnie do Kempina.
Dobra, to okej. Za mną może biec, ale... Nie ma nikt spraya na pewno?
Nie wiem, czy w samochodzie jest.
No, spróbuję go odciągnąć jak najdalej. No nie, nie wiem, to wygląda, jakbyśmy musieli z rampy wyskoczyć po prostu i przeskoczyć na drugą stronę, ale...
Tak to wygląda trochę.
Ciężko to widać.
Nie ma tu nigdzie spraya.
No zajebiście, on się nie odczepi już. O, odczepił się. Łapię go za dźwignię i ciągnę za kas.
Za co go łapiesz?
Co? Yy, no to co robimy?
Nie wiem.
Bo ja jeszcze jest taki plan, że ja mogę jakoś spróbować to przeskoczyć po tych deskach, a następnie wziąć wyciągarę i ją, wiesz, przyłożyć. Czy, czy co robimy?
No możemy spróbować wyskoczyć tym.
No ale jak spadniemy, to już nikt nas nie uratuje, nie?
Nie, może...
Chyba żebyśmy się cofnęli do tych grobów i revive kliknęli. Co robimy?
Nie wiem. To co, nie wiem, decyduj.
Dobra, spróbuję przeskoczyć, nie?
Ty próbujesz przeskoczyć, dobra.
Ta, ale co by nam to dało, nawet tak pomyślę.
Nie, to ja wezmę pilota ze środka, jak ty skaczesz.
Ale myślę, co właśnie to da. Przecież auto, auto i tak chyba.
Przeskoczymy na drugą stronę. Ale mówię, że autem, żeby przeskoczyć rampę.
Dobra, spróbuję skoczyć. Najwyżej mnie zrewajwujesz, co?
I co, jaki plan?
No taki, że wyciągarem. Ej, za krótko jest.
No mówiłem, że ona nie starczy. Do niczego się.
No ja czekaj, podjadę.
Podjedź, podjedź trochę.
Tylko Żabiński mówi mi, ja mogę podjechać, co nie?
No. A jakby się rozpędzić z rampy, wydupi się?
No bo ostatnio spadł chyba tak zawsze.
Aha.
Co, jeszcze? Ile tam?
Możesz trochę jeszcze jechać. Jeszcze możesz. Jeszcze możesz.
No, podłączyłem.
Podłączyłeś?
No i, i co teraz próbujemy? Wyskoczyć?
Ciągnąć?
Nie wiem. A może jeszcze dalej spróbuję jakoś podłączyć, co?
To możesz.
No jeszcze zobaczę, na ile pozwoli długość. A, nie pozwoli dalej. No to musimy tak spróbować. No ciężko to widać.
Ciągnąć?
Dawaj, dawaj, ale gaz do dechy zawsze, że musi dać siłę.
Ciągnąć czy co? Dobra.
Czekaj!
<laughs> Ja.
Poluźnij na maksa.
No.
A rozpęd, rozpęd.
Poluźniłem.
Coś się źle skończy. Ja to do słupa dałem w ogóle. Ja nie wiem, czy ja do ziemi mogę to dać?
No.
Ciągnąć teraz?
Ale stój, do ziemi mogę dać?
No ciągnij.
Podłączyć? Czy nie?
Dobra, ciągnę.
No to za późno.
Nie może.
Nie mogę? O,
Ja bo trafię... Krzywo w tą rampę wjechałeś.
o, ale ty, żyje auto, ciągnij. Oj, koła.
Ciągnę.
Oj nie. Ale lipa. A może da radę? Dał radę. Puść, puść.
Nie! Gdzie jest auto?
Ja. Może przeżyło, co?
<laughs>
Żyje, wisi.
Dobra, ciągnij to.
Ciągam.
Ja pierdolę. Trzeba, trzeba zmienić miejsce, miejsce wyciągnięcia chyba.
Jedzie do góry.
Trzeba za... Nie, nie, bo tak spadnie.
Jak puścisz, to spadnie.
E, trzeba zabrać tylnią wycią wyciągarkę?
Ta linka. O, bez kitu, no. Tylko jak my to zrobimy?
Nie wiem.
Ja pierdolę.
Ej, może się wciągnie, czekaj.
Ty, to tak wygląda trochę.
Ej, niedźwiedź.
Nie, stój.
Dobra, teraz i pod nią wyciągarkę.
Ej, niedźwiedź,
No.
Nie, ja to muszę trzymać, bo spadnie.
kurwa!
Ja to muszę trzymać, bo spadnie.
Ej, niedźwiedź mi goni, no i spadło.
Ej, bo się rozdupiło auto, zaraz się roz...
A, a czemu, a czemu spa, a czemu puściłeś?
Bo się auto zaczęło rozdupiać.
Niedźwiedź mi goni, halo.
Podłącz tylnią teraz.
Kurde.
Nie sięgnie?
No ale plan był dobry.
Do kamienia?
Nie może do kamieni. Poczekaj, poczekaj.
Może?
Na, napnij go na chwilę jeszcze.
No.
No stój, stój, stój.
O, odpuścił mi, dobra.
No, teraz tylni musisz.
Dobra, a przedni musisz odłączyć chyba, nie?
Na razie napnij tylni.
Czekaj. Teraz mam przełączone na tylni?
Pod poprzek mają.
Ta, ta, mam przełączone, dobra.
O kurwa, ale tańczy.
<laughs> Ale Spider-Man, o kuźwa.
O, o, dobra, dobra, to na tylni ciągnij na maksa.
Ciągnę, ciągnę, ciągnę. <laughs> Jedzie.
Ja pierdolę, jaki majstry. <laughs>
Jakie triki.
To ten majster stał?
Tak.
A wiecie, że nasze rzeczy są na dole.
No trudno.
W tej rzece.
Trudno, bo wyleciały pewnie.